Witajcie kochani, przed nami potęgi, czyli krótka powtórka do sprawdzianu. Jak obliczyć takie wyrażenia? Zwróćcie uwagę, że mamy przy każdym wyrażeniu tą samą podstawę. Co to znaczy podstawa? No już Wam zaznaczam. Podstawą jest ta większa liczba, natomiast wykładnikiem naszej potęgi jest ta mniejsza liczba. No właśnie, niektórzy powiedzą, że no dobra, ale w tych kolejnych mamy jakieś minusy. Spoko, te minusy też Wam wytłumaczę. Ale zwróćcie uwagę, że wszędzie jest kreska ułamkowa. Kreska ułamkowa oznacza dzielenie. Więc jeżeli mamy podstawę, czyli jeszcze raz może Wam tutaj napiszę, że to coś to jest podstawa. Podstawa potęgi, czyli ta większa liczba, to my będziemy góry, czyli wykładniki, czyli to coś u góry to jest po prostu wykładnik naszej potęgi, wykładnik, będziemy odejmowali. Ale no właśnie, co tam jest na dole? Słuchajcie, jak nic nie ma, no to ktoś by powiedział, no to 0. Nie, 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 nic bardziej mylnego. Tam nie jest 0. Tam jest 1, bo 1 to taki duszek matematyczny, o którym trzeba pamiętać, że go nie widzimy, ale on tam jest. No dobra, no to jak już wiemy, że tam mamy jedynkę, tu dwójkę, to co należy zrobić? No należy sobie po prostu od dwójki odjąć jedynkę, czyli mamy 12 do potęgi pierwszej, czyli po prostu 12. Ot takie to proste. No dobrze, no to teraz pytanie, co z tym minusem? No właśnie. No to zobaczmy. Zobaczcie, jak jest trójka, no to ile tu nam mówi, że mamy minusów? No mówi nam, że macie 3 minusy. Z każdych dwóch kresek jesteście w stanie zrobić plusa, więc jak jeden minusik zostaje bez pary, to znaczy, że ten minusik będzie napisany z przodu naszego wyniku, czyli minus. No i robimy dokładnie tak samo jak poprzednio, czyli jeżeli macie te same podstawy, a są, bo są to dwójeczki, no to patrzymy, co mamy we wykładnikach, czyli u góry, no i tutaj również góry odejmujemy, czyli 2, 3, odjąć 1. I znowu tego minusa pamiętajcie, żeby spisać, bo jak nie spiszecie, no to tragedia, to pani wam nie zalicza albo pan tego przykładu. No i oczywiście 3 odjąć 1, no to 2. No dobra, ale słowo mówi oblicz, więc nie mogę w tej pozycji zostawić. Więc jeżeli oblicz, no to wszyscy wiemy, że 2 do potęgi drugiej to jest inaczej 2 razy 2, ale nie ta dwójka duża i ta mała, tylko to, co jest u góry, ta nasza dwójeczka, ta mała, informuje nas, że mamy o właśnie dwie dwójki, tak? Ona jest informacją, a nie to, żebym ja tutaj mnożyła ją razy 2. No dobra, no to 2 razy 2 to 4, czyli minus 4. Okej.
Kolejny przykład z dziesiątką. No właśnie, co tutaj? No tutaj spójrzcie sobie, że znowu mamy tutaj dwójeczkę i minusa. No ale tym razem ta dwójka nas informuje, że tych minusów mamy dwa, czyli dwa minusy, no to plusik. No fajnie, czyli my już nie mamy minusa, jak nie mamy minusa, tego po prostu nie piszemy. No i tak jak poprzednio mamy dzielenia, więc uwaga, tutaj byśmy odjęli, ale pojawia się coś bardzo dziwnego. No bo słuchajcie, jak od jedynki odjąć dwójkę, to będzie minus 2. No i tak słabo umiemy chyba napisać, co to jest 10 do minus pierwszej, że no musimy to po prostu obliczyć. No i to by było ciężko obliczyć, więc tu możemy się wycwanić, jeżeli obserwujemy takie coś dziwnego. Otóż piszemy, że to jest 10 przez 10 razy 10, no bo jest dwójeczka, która informuje, że tych dziesiątek jest 2. Tu sobie skreślacie, czyli skracacie, tu 1, tu 1, równa się 1 dziesiąta. No i przed nami ostatni przykład. Tutaj zwróćcie uwagę, że nie ma nawiasu przy potędze, więc co oznacza ta trójka? Czy ta trójka mówi nam, że tego minusa mam 3? Nie, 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 tego minusa tutaj nie mam 3. W ogóle ta potęga nie tyka tego minusa, więc ta potęga mówi mi, ta trójeczka mała, mówi mi, że tych trójek tutaj mam 3. No dobra, no to jednym słowem bym musiała albo to sobie rozwalić, że to jest 3 razy 3 razy 3, czyli każdy tu wie, że to jest oczywiście 27. Jeżeli nie, no to tam pomalutku sobie policzycie. No i 27 i tu, moi kochani, dzielimy przez 9, no to mamy po prostu minus 3. No fajnie, jedźmy dalej. Kolejny przykład, kolejne zadanie. Po podniesieniu liczby minus 2 i 1 trzecia do kwadratu. No właśnie, do kwadratu. Co to takiego? Czy ja mam jakiś kwadrat rysować? Czy co? No wiadomo, że nie. A co? No to minus dwójkę i 1 trzecią biorę w nawias, bo jest to oczywiście liczba mieszana i jeszcze minus, więc takie rzeczy obowiązkowo w nawias. No i muszę podnieść do potęgi i uwaga, kwadrat oznacza, że jest to potęga druga. No dobrze, no to już wiem, że to jest do drugiej potęgi, oj, nie ten flamaster, no, że to mamy drugą potęgę. No to co dalej robimy? No dalej oczywiście możemy to sobie rozpisać, czyli możemy sobie to napisać, że to jest minus 2 i 1 trzecia razy minus 2 i 1 trzecia, ponieważ informuję Was, że ta mała dwójeczka mówi nam, że tego ma być 2.
No to rozpisałam to. No i teraz tak. Tutaj są dwa minusy przy mnożeniu. No i kochani, jeżeli mnożę minus i minus, no to dwa minusiki dają mi tutaj w sumie plusika. Dlatego już tego minusa nie piszę. Ale nie mogę tego rozwiązać, ponieważ wiemy, że w mnożeniu zakazane są całości, więc teraz szybciutko wciągamy je do środka. Cyk, tu mnożę, tu dodaję. 2 razy 3, 3 razy 2 inaczej, to 6 plus 1 to 7. 7 trzecich razy 7 trzecich. No i oczywiście licznik razy licznik, mianownik razy mianownik, czyli tu 9, a tu 49. Takiego wyniku oczywiście nie mam, więc dalej idę i wyłączyć muszę całości. Ile dziewiątek mieści się w 49? No oczywiście 5 i 4 dziewiąte nam zostaje. No i odpowiedź D. Kolejny przykład. Rozwiąż, no właśnie, rozwiąż takiego dziwoląga. No to przejdźmy, przepiszmy i rozwiążmy sobie. Zobaczmy, jak tutaj to zadziała. No i proszę bardzo, tutaj mamy 3 do potęgi 0. To już poprzednio Wam tłumaczyłam, że wszystko do zerowej jest oczywiście 1. Razy 7 odjąć, no i dziewiątka. W mnożeniu mamy zakaz całości, więc jeżeli tak, to sobie zrobię po prostu 9 pierwszych razy. Ta dwójka spotęguje to i spotęguje to, czyli mamy 1 do potęgi drugiej to jest 1, a 3 do drugiej to jest 9. I zobaczcie, jaki prosty rachunek. Tutaj przy mnożeniu można skracać, czyli 1, 1. Z tego dostaniemy 7, a z tego drugiego dostaniemy 1, czyli 7 odjąć 1 to po prostu 6. No dobrze. Kolejny przykład, bardzo prosty. Słuchajcie, jeżeli tutaj sprawdzicie i okaże się, że wasze podstawy są jednakowe, no to oczywiście co robimy? No robimy tak, że dodajemy góry. Gdy mnożę doły, no to góry dodaję. Jeżeli tak, no to działamy. 11. No i oczywiście 7 plus 4 to też 11, czyli 11 do potęgi 11. Moi drodzy, to co otrzymaliśmy, to jest właśnie potęga. To jest nasza potęga, tak? Całość. Zapis w postaci jednej potęgi. No to mam 11 do 11, koniec. Jedźmy kolejny przykład i tutaj tak samo mnożę, więc te wszystkie moje potęgi oczywiście dodaję. Ale przy jednej mamy duszka matematycznego, czyli 1 dodajemy sobie jedynkę i siódemkę, więc to jest 8 do potęgi 8 plus 1 to 9, 9 plus 7, 16.
No dobrze, i w kolejnym już nie ma dodawania, ale jest odejmowanie. Więc jeżeli jest odejmowanie i obserwujemy, że rzeczywiście te nasze podstawy, czyli doły są takie same, to góry można spokojnie odjąć. No to jedziemy 1 i 2 piąte, a tu ósemka odjąć trójka. No to oczywiście piątka i obowiązkowo, słuchajcie, nawias. Nie wolno zapominać o nawiasie, gdy mamy do czynienia z ułamkami. No dobrze, 1 i 2 piąte do piątej. Jedźmy dalej. Kolejnym przykładem jest przykład dosyć skomplikowany, ale przygotowałam dla Was ściągę, bo tutaj należy zamienić te duże liczby jak 32, 27, 64 i 16 wymienić na pewne mniejsze liczby w jakiejś potędze. No to spójrzmy. Tutaj do wymiany powstaje 32, ale że mamy tutaj do czynienia z dwójką, więc 32 szukam spośród wszystkich dwójek do potęgi. No to szukam, znajduję. No to widzimy, że to jest 2 do potęgi piątej, więc wymieniamy. 32 należy wymienić na 2 do potęgi piątej. No, następnie to spisuję i uzyskujemy dokładnie to samo, co w poprzednim przykładzie, czyli dodajemy te nasze wykładniki. Jeżeli dodajemy, no to znaczy, że tutaj mam 5 plus 3, no to 8, 8 dodać 4, no to 12, czyli 2 do potęgi oczywiście 12. I znowu pytanie było, a raczej polecenie, przedstawić mamy w postaci jednej potęgi i to jest właśnie jedna potęga. No dobrze, no to kolejny. W kolejnym obserwuję, że mam 27 i tutaj trójeczki. No to szukam wśród wszystkich moich trójek liczby 27. No to tutaj, więc to jest 3 do potęgi trzeciej. Wymieniam. No to wymieniamy, czyli 27, 3 do trzeciej razy 3 do dziewiątej podzielone przez 3 do piątej. No i równa się. Tutaj oczywiście mnożę, więc jak mnożę, to dodaję, a później z tą piątką jest dzielenie, jak dzielenie to odejmuję. Czyli rachunek powstaje nam prosty. 3 do potęgi, 3 dodać 9, odjąć 5. Jak to sobie dodacie, to oczywiście wyjdzie wynik jaki? No 7. I znowu mamy jedną potęgę, czyli 3 do siódmej. No i kolejny, tutaj też należy wymienić 64. No to szukamy 64, opyk znajdujemy.
To jest 2 do potęgi szóstej. Wymieniam 2 do szóstej razy. Szukam szybciutko teraz szesnastki. No moi drodzy, jak ktoś chce, no to wiadomo, nauczy się na pamięć albo będzie sobie po kolei liczył, ale to trochę szkoda czasu, więc no albo tutaj główkujemy w pamięci, albo jakoś tam na początek malutka ściąga, a później to już wejdzie samo do głowy. No dobrze, no to znowu jak poprzednio widzimy, że musimy to wszystko ogarnąć w sposób taki, że szóstka do czwórki się doda, a dziewiątkę na końcu odejmę. No to jedziemy. No to tak, 2 do potęgi 6 plus 4 minus 9. No to ostateczny wynik mamy 2 do potęgi pierwszej. Okej, no to moi drodzy, no tak to rozwiązaliśmy. Jedna potęga na końcu i wszędzie tą jedną potęgę widzicie, dostaliście 3 do siódmej tutaj i jeszcze 2 do pierwszej zaznaczymy. Okej, no to zobaczmy ostatni przykład przed nami. Tutaj jest po prostu oblicz. No jak oblicz? No to oblicz. No to moi drodzy, najpierw ustalę znak. Uwaga, minus czy plus? No 3 minusy. No to jak myślicie? Z tych dwóch robię plusik, jeden minus zostaje, więc minus. 4 do trzeciej. 4 do trzeciej. No to 4 razy 4 razy 4. No tu nieubłagalnie tabliczka mnożenia musi być wyćwiczona albo sposób pisemny. To będzie, moi drodzy, 4 razy 4, 16. No i razy 4, no może być sposobem pisemnym. Wynik wychodzi 64. Teraz tu. Tylko, moi drodzy, to biorę pod uwagę, że to jest 8 do zerowej, a minus spisuję, bo minus nie bierze udziału w ogóle w potędze, bo nie ma nawiasu. Czyli 8 do zerowej, więc wiadomo 1, tak? Tutaj z tego jest 1. Koniec. A teraz tu mam plus czy minus? No tutaj mówimy, że co? Minus, minus, czyli dwa minusy dają co? No plusik. No to minusa już nie mam, ale tu jest jakiś rachunek dziwny do wykonania, też sposobem pisemnym, moi drodzy. No i to jest 13 razy 13, no to 169, że dwa miejsca są po przecinku, więc przesunięcie dwa miejsca i mamy 1,69. No wiem, nie są to fajne rachunki. A teraz zobaczmy przykład D. Co tu jest? Minus 0,1, no jeszcze tu do szóstej. No to do szóstej idzie tylko i wyłącznie to. Minus nie, więc minusa spisujecie. No tutaj 0,1 razy 0,1, 0, 1, 0, 1 i tak sobie 6 razy to wypisujemy. 1, 2, 3, 4, 5, jeszcze raz.
No dobrze, no i moi drodzy, równa się. Minus. No i teraz zobaczmy. 1 razy 1 razy 1 razy 1 razy 1 razy 1, no to 1. Piszę tak daleko tą jedynkę, bo muszę teraz policzyć, ile było cyferek po przecinku. Tu 1, druga, trzecia, 6. Raz, 2, 3, 4, 5 i 6 i tu dopiero będzie przecinek. Więc na wszystkich pustych miejscach stawiam zera i z przodu dodatkowe jeszcze jedno. Do szóstej jedno miejsce po przecinku, no to 6 we wyniku. Masakra. No ale dobra, jedźmy dalej. Co tutaj? Potęga nam mówi, że mamy, uwaga, tutaj 3 minusy. Raz, dwa, trzy. Z dwóch robię plusika, a ten jeden stąd łączy się z tym i też daje plusika. Czyli w sumie mamy plus. To nic nie piszę. Żadnego znaku, bo jak jest plus, to znaku nie piszę. Po wymnożeniu takiego czegoś dostaję 5 razy 5 i razy jeszcze 5. No to dostaję wynik 125 i liczymy miejsce po przecinku. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3 stawiam przecinek. No i oczywiście kto przed przecinkiem? No 0. No i koniec. Dobrze, moi kochani, tyle z potęg. Myślę, że trochę Wam rozwiałam jakieś wątpliwości, a ja serdecznie oczywiście dziękuję za uwagę, życzę miłego dnia i oczywiście pozdrawiam i do usłyszenia, do widzenia.